Siemanko, witam w moim domku. Witajcie moi kochani w kolejnym odcinku z serii Pyknijmy Wy. Witam się z wami DeeJayPallaside i kontynuujemy naszą serię, moi drodzy, Minecraft. Normalnie szaleństwo, nie wierzę. Floating Island, tak nazywa się, moi drodzy, nasza przygoda z Minecraftem. Od razu odradzam osobom, które nie lubią Minecrafta, oglądania tego odcinka z racji tego, że mogą wypierdalać. Dziękuję bardzo, moi drodzy. Także cóż, generalnie nowa seria na kanale. Postanowiłem, że wrócę do Minecrafta, bo w sumie nie ma żadnych fajnych nowych tytułów, które będą wkrótce wychodziły i zainstalowałem sobie coś takiego jak Minecraft by... No właśnie, nie powiem co, będzie cenzurka, bo generalnie po co robić reklamę za friko, jak nie płacą, to się nie robi reklamy, nie? No właśnie, dobra, jedziemy dalej, moi drodzy, cóż, mamy Floating Island, to jest nasza mapa, nasza mapa, na której będziemy grali, proszę bardzo, takie o, są jebitne drzewa tutaj, tam są, tam też są i moi drodzy, mam tekstur paka jakiegoś w ogóle zainstalowanego, słabego, bo nie mogłem znaleźć żadnego fajnego. A były jakieś tam problemy, też zainstalowałem tego, no nie ukrywam, nie ukrywam, o. Ale dałem jakoś sobie radę. W sumie nie wiem, jakiego mam skina. Co to kurwa? Czemu mam standardowy skin? Ha? What the fuck, ej, no nie, ja nie mam standardowego skina, ja mam przecież premium. Przecież na moim premium normalnie ustawiony jest piękny skin, robi się noc. Chujowo. To nic, moi drodzy. Będziemy sobie grali tutaj na tej mapce. Tak sobie myślałem, że może też będziecie zadawać mi jakieś zadania. A, bo łeb kurwełę, ja nie podałem zasad. Dobra, zasady są takie. Uwaga, uwaga, uwaga. Nie cheatujemy. Możemy robić co tylko chcemy. <laughs> Dobra, dobra, nieważne. Okej. Mamy sobie przetrwać na tej wyspie i tutaj mamy trochę itemów od moi drodzy gry. I tak w ogóle możecie mi powiedzieć, jak to kurwa wyłączyć, ej. Bo zainstalowałem sobie tą paczkę modów i tak dalej. I teraz za bardzo nie wiem, jak mam to wyłączyć, to coś. Kiedyś wiem, że ludzie się o to burzyli, że czegoś takiego się używa. Ej, ty jeden mi uciekł! Nie! <laughs> Dircie, kurwa!
Nie, dobra, poważnie to tak naprawdę jebać ten dirt. Odrobi się nowy. Dobra, idę spać, bo jest noc i wszystkie dzieci nasze są. Maśka, coś tam, Małgosia, o. Nie umiem śpiewać, więc nie będę śpiewał. Ale mogłoby się zrobić jaśniej. Jaśniej, nigga. Ja pierdolę! Kim ty kurwa jesteś? Kim ty kurwa jesteś? Wypierdalaj. Kim ty jesteś? Ej, szmato. Szmato. Nie, kurwa. Wypierdalaj. Won z mojego domku! <laughs> Wygrałem. Dobra, wygrałem. To był pojedynek łatwy. Ja pierdolę! <laughs> Umrę, kurwa. Umrę. Zobaczcie. To jest ostatni odcinek Minecrafta. Bo to jest strzał w sobie. Nie, dobra, nieważne. Mniejsza o to, przetrwamy, bo te parę strzał nam nie grozi. Idę spać, bo chcę dzień, chcę... Yo my... Nie... Jak to... Jak to są wokół mnie jakieś... Kurwa stwory? Gdzie? Jebany! Czemu masz zbroję? Ej, ja nie mam zbroi! <laughs> Ja nie mam. Ja nie mam. Mam tylko to, o, takie skórzane. I mam takie, o. Też na solo chcesz? Chodź, chodź kurwo, chodź kurwo. No, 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 szmato, no. Ja nie dam rady? Dobra, nie dam. A kurwa, dam. <laughs> Dobrze. Już teraz będę mógł się przespać? Jest! Zwycięstwo! The champion! Okej, dobra, jedziemy dalej, moi drodzy. Nowy dzień, nowe przygody! Yeah! Bitches! Przede wszystkim potrzebujemy drewna, jak to bywa w Minecrafcie. Bo bez drewna nie da się żyć. To jest drewno, to jest drewno. Drewno musi być, ej. Drewno musi być. W sumie... O, jakieś tutaj dziwne dźwięki są na tym terenie. O jebani. O nie, szkielet! Ej, kurwa. Czy ja go zrzucę? Wypierdalaj. Ha, ha, ha! Ha! Gdzie to kurwa jest? To coś, co takie dziwne dźwięki wydaje? Nie podoba mi się to. Nie podoba mi się to, moi drodzy. Zobaczymy, jak ta seria w ogóle się przyjmie, bo jestem zastanawia mnie to, jak się Minecraft na kanale wam będzie podobał. Bo w sumie dawno nie nagrywałem Minecrafta. A, też możecie mi, moi drodzy, polecić teksturpaki, jak macie jakieś fajniejsze. Mówiłem już o tym? Bo w sumie nawet nie wiem. Ale trochę drewna sobie przygotuję, tutaj nie będzie jakoś super, super dużo. Nie wiem dlaczego, ale moi drodzy, zobaczcie. No ten dirt wygląda jak wełna.
Kurwa, serio? Ja jebie normalnie. Będę musiał zmienić tego teksturpaka, bo... Gdzie jest mój dom? A chyba za tą skałą. Tutaj. To jest wersja trochę łatwiejsza. Dlaczego? Łatwiejsza i ładniejsza. Dlatego, że są te wodne... Te opadające coś i stwierdziłem, iż, moi drodzy, to będzie fajniej wyglądało, a ja nadal mam te strzały na sobie, ale chuj jebać to. Nie wiem, czy lubicie, jak będzie chcieć. Przepraszam, że tak bardzo klnę, ale no to jak już tak mam. Taki już jestem. Dobra, moi drodzy, mniejsza o to, nie będziemy się tym przejmować. Będziemy musieli sobie zrobić kilof! Kilof! Napierdalamy! Teraz, kurwa, drzwi mi przeszkadzają. Nie, Dirta nie napierdalamy, Dirta się nie napierdala. Przedostanę się na drugą stronę góry. Przy okazji sobie trochę wykopię tego kamienia. Aha, i dodatkowo też zobaczcie, że ten kamień wygląda jak przetopiony. Także pozdro, no, ogólnie. No ale co tam, no, bywa, no. Nic. Zobaczymy, jak daleko będę musiał kopać w ogóle. No i też będziemy musieli obrać jakąś wyspę, do której będziemy musieli się dokopać. O, jest, dobra, już jest powierzchnia. Dobra. Okej, tam mamy lód. W sumie jakbym tam spadł, to już jest chuj. To już bym zginął. I by była lipa. A może brzoza? <laughs> Tam jest jakaś zimowa wyspa. Tam daleko. Ale tam zanim się dostaniemy, to oja! Milion odcinków. Ale możemy obrać sobie tę wyspę jako nasz cel wędrówki. Głosujemy, głosujemy, uwaga! Uwaga! Czy idziemy na tamtą wyspę? No właśnie. Okej, dobra. Czyli generalnie pójdziemy na tamtą wyspę, ale w tym celu będzie nam potrzebny, moi drodzy, łopata, łopata, łopata. Łopata i nie z byle czego, bo będzie nam potrzebna łopata z kamienia. Kamienia. W ogóle to są czasy... To jest jak z telefonami, patrzcie. My, jak kurde... Właściwie zrobię sobie ścieżkę też do tego drzewa. Tam, o. Zrobię sobie tutaj przejście w tym domku. A co? My, mając gry i lepsze komputery, wracamy do klocków, które generalnie... Aha, to daleko kopać nie musiałem. No to spoko, ale dobra, muszę uważać, żeby tutaj nie spaść. I tak samo jest z telefonami. Z cegły do cegły normalnie. Z cegły do cegły wracamy. No to jest logika po prostu. To jest logika. To jest logika, to jest życie magika i paktofonika.
O, dobra. No i tu będziemy mieli... Zombiak, kurwa! Co ty tu robisz? Ej, ziomek! Ej, ziomek! Jest impreza! Kurwa, nie jest impreza! <laughs> Żartowałem. No chodź. Patrz, tam jest dziura. Patrz, jest dziura, jest dziura. Miałeś tu wpaść! Nie zrobiłeś tego, co chcę. Mam na ciebie focha. Fuck forever na 5 minut. Dobra, te dziury wszystkie pozasłaniam, bo jak kurwa później w nie powpadam, to będzie chujowo. No właśnie. Dobra. Tu sobie weźmiemy to. Ja muszę sobie drzwi zrobić, ej. Bo jak mi tu przyjdą te kurwy małe zombiaczałe. O, proszę bardzo. Teraz jest stylowo, jest designersko. Jest fajnie. Daję okejkę. Dobra. To drzewo będziemy mogli sobie pokopać później. To jest dalej. Ja to tak poza odcinkami pewnie tutaj też będę ingerował trochę w ten teren. O ja pierdolę, spadek klatek FPS-ów i w ogóle. Co ten miecz robi? Patrzcie to, jaka schiza. Jaka schiza. What? What the fuck?
Stop! Teraz węgorz, patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na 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 na.
Okej, moi drodzy. A może ta wyspa jest bliżej? W sumie to już nie wiem. Mniejsza o to, dobra. Moi drodzy, musimy sobie obrać jakiś cel. Myślę, że celem dobrym do obrania będzie przedostanie się do tamtą wyspę, o którą sobie obraliśmy jako cel. Tak właśnie będzie. I tam sobie właśnie pójdziemy za jakiś czas, ale ja do tego celu będę potrzebował materiałów. Materiałów i przydałby mi się też kilof, ale nie taki drewniany, bo drewniane kilofy to są takie, że tak powiem, lipne, ale przydałby mi się taki z kamienia, z kamienia. Mówię jak jest. Mariusz Max Kolonko. Nie, Mariusz Max Kolonko nie. Nie, ze mnie nie jest Mariusz Max Kolonko. Tak nie chcę, żeby było, jak ty tutaj o. Chcę, żeby sobie tutaj trochę wykopać tego dirta i w ogóle. O! I w ten sposób, i zobaczcie, jak nam się od razu teren tutaj poprawił ładnie. Tu jeszcze sobie tak dirta walnę, o. I jest od razu lepiej, nie? No, no barze jest. No barze jest. W sumie jeszcze, jak później będę chciał trochę subgrade'ować ten teren, to ja tutaj go wypełnię miłością. Nie, miłością go nie wypełnię, ale wypełnię go, moi drodzy, drewnem. Drewnem go wypełnię, tak. Tak właśnie będzie. Trochę mi już głód tutaj powoli zjada.
I będę musiał też sobie zrobić, widzę, plantację za chwilę. Ale spokojnie, dojdziemy do tego, dojdziemy do tego. No, ja sobie obiorę tutaj, moi drodzy, za priorytet dojście do tamtej wyspy. I być może w kolejnym odcinku, jak już się zobaczymy, tak może będzie, o ile mnie tutaj nic nie pokona na tej wyspie, to przedostanę się na tamten teren jak... A może na tamtą górkę sobie przejdę? Mamy dwie góry, dwie góry, dwie góry. To takie istne cycki na wyspie. <laughs> Dobra, mniejsza. Tam widzę zombiaka, tam widzę... Tam jest owca! Jak tu się robi te zoomy? Kurwa, na tym jebanym. Nie wiem, jak się robi zoomy, no. <laughs> Nie, dobra. Mniejsza o tam. Jakoś do tego dojdziemy. Tam jest znowu zombiak się zrespił. Myślę, że tamto miejsce będzie po prostu trzeba zwyczajnie oświetlić. I tyle. No, a my będziemy się dostawać na tamtą wyspę. Tam jest takie bitne drzewo. W ogóle są chmury i za chwilę pewnie będzie... Gdzie jest kurwa zachód, wschód? Gdzie jest wschód, zachód? Dobra, nieważne, tam było słońce, okej, już się dowiedziałem. Wręczę ci tej miłości kwiat na 1000 najbliższych lat. O, rotten flesh. Tym możemy się trochę zarazić. To by się przydało do środka, do domku, ale dobra, tym się zajmę później. Okej, dobra, myślę, że jak na pierwszy odcinek to by było na tyle, no bo po co tutaj mam was męczyć? Jeżeli będę widział jakiś pozytywny w miarę odzew, to będę to kontynuował dalej. No to chyba by było na tyle, nie? No, także cóż, ja was zapraszam do komentowania, subskrybowania na mojego Facebooka, facebook.com/djpallaside. Szyru. A także na mój sklep z koszulkami DeeJayPallaside Kapsel.pl i trzymajcie się ciepło, cześć, do następnego odcinka. Hej!